Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego filmiku. E, nie, za, nie zapraszam was do tego. Słuchajcie, e, tutaj cztery na trzy i szesnaście na dziesięć. E, słuchajcie, ten film nagrywam drugi raz, bo stwierdzam, że faktycznie ostatnio trochę rozleniwiłem się i te filmy wrzucam takie e, po łebkach, dlatego ch-, chcę się trochę bardziej przygotowywać. E, krótsze streamy, więcej czasu na to, żeby nad filmem, moi drodzy, posiedzieć. I słuchajcie, e, dlaczego cztery na trzy nie jest na tą chwilę może zalecane do grania w C S dwa? E, tutaj akurat wsparliście mnie swoimi komentarzami i będę wybierał i pokażę te, które no, potwierdzają to, co, o czym ja mówiłem właśnie w tym filmiku, który widzicie tutaj w tle. Przez całą karierę C S jeden sześć i C S G O używałem cztery na trzy, teraz faktycznie lepiej się jest na szesnaście na dziewięć. E, tutaj wcześniej grałem cztery na trzy, tutaj też szesnaście na, na dziesięć, u mnie zmiana z cztery na trzy na szesnaście na dziewięć. E, I tutaj jest właśnie cztery dwanaście, też mam taki feeling. Ja w G O grałem cztery na trzy, a w C S gram na szesnaście na dziewięć. O jaki film chodzi?
Moje osobiste placebo.
Już wam pokazuję.
Ostrzej.
Oczywiście, żebyśmy to usłyszeli, muszę wziąć tak po prostu. O.
Ostrzejsza. I to jest tylko, uważam, moje odczucie.
Że gra jest ostrzejsza.
Nie bierzcie tego za jakiś pewnik.
Dokładnie.
To jest takie moje osobiste placebo. Wydaje mi się, że gra chodzi płynniej, lepiej.
Feeling taki.
E, lepiej to wszystko chodzi. E, lepiej i więcej widzę, widzę wyraźniej po prostu, jeśli chodzi o, o grę w niektórych tam.
O, ten tutaj mówi. Dobra, tam, tam, ten. Tutaj jest kolejna informacja. W cztery na trzy trzeba dać tekstury na minimum średnie i wygładzenie krawędzi cztery razy. Ale właśnie, trzeba dać tekstury na minimum średnie, bądź wyższe, czyli na stary komputer, no zazwyczaj, no stary komputer, e, mniejsza propor-, proporcja ekranu, czyli cztery na trzy, mniejsza rozdziałka, ale żeby widzieć lepiej, no trzeba te dwie opcje według, e, Xia dać na minimum średnie i tutaj wygładzenie krawędzi razy cztery, czyli co? Czyli prawdopodobnie troszkę F P S-ów zje. Tutaj macie kolejne. W C S G O cztery na trzy obecnie szesnaście na dziewięć i Full H D zdecydowanie więcej widać, ostrzejszy obraz i mam wrażenie, że gra działa płynniej pomimo tego samego odświeżania, jak tak, jak tak mówią kolokwialnie, smoothly. Aktualnie gramy szesnaście na dziesięć, według mnie, e, najlepsza, no właśnie, według niego najlepsza. Według mnie obecnie szesnaście na dziesięć też jest, e, the best. E, ten grał tutaj na cztery na trzy, prawdopodobnie zmienił. Ogólnie bardzo dużo osób pisało, że z szesnaście, z, że C S G O cztery na trzy grało, teraz szesnaście na dziewięć, szesnaście na dziesięć, no bo gra chodzi płynniej. Żeby nie było też, że się nie przygotowałem, <laughs> zrobiłem dwa screeny. Tutaj macie akurat, e, szesnaście na dziesięć proporcji ekranu i rozdzielczość. Ustawienia graficzne są identyczne. Rozdzielczość starałem się mniej więcej wybrać, yy, bardzo podobną. Tutaj właśnie akurat ten na tutaj dziewięćset sześćdziesiąt to jest taka, to była ta rozdzielczość, na której, yy, w większości grałem w C S G O, a to jest obecna, w której gram w C S dwa, szesnaście na dziesięć, czyli na tysiąc dwadzieścia cztery. I teraz z-, zerknijmy sobie właśnie, bo na pierwszy rzut oka, no nie widać w ogóle różnicy, prawda?
Ale jak sobie na przykład zrobimy tutaj zbliżenie na, na galę. Weźmy tak, żeby było równo. Tutaj jest chyba, o. To jest cztery na trzy, to jest szesnaście na dziesięć. Szczerze mówiąc, nie widać tutaj aż takiej e, wielkiej różnicy. Oprócz tego, że tutaj ten A narysowane właśnie e, tam sprayem jest bardziej, według mnie bardziej wyraźne, jeśli chodzi o te kontury e, tutaj, to bardziej czerwone. Cześć Michał. Przepraszam, Michał powiedział cześć. I tutaj jak jest ten czerwony, ten bardziej taki niż ten zamazany, a czy niż ten taki no jasny, tam jakby z tyłu, jest bardziej wyraźny. Tak samo, no nie wiem, odrobinę chyba jest bardziej wyraźny celownik, mam, mam wrażenie. I tak samo tutaj jest to samo miejsce, gala jest w tym miejscu jakby podświetlona tutaj nad palcami, a tutaj już tego tak naprawdę nie widać. Tak samo te dziury na tym boksie, tam jak jest ten boost, nie? No to na szesnaście na dziesięć widać tak jakby więcej tych szpar. Tutaj jest wszystko to rozmazane. Ale wiecie akurat dlaczego wziąłem taką, taką pozycję dosyć chamską. Tak samo tutaj na, na cztery na trzy ten spot jest... No oczywiście to nie jest żaden, wiecie, tam game, game changer, że jak tutaj <laughs> widać więcej czarnego, to jest lepiej, to jest naprawdę fe-, fenomenalnie, to jest fantastyczne. Ale też nawet na tym, na tym boksie widzicie, że cztery na trzy, mimo ustawień, które zaraz wam pokażę w grze, mimo ustawień, które są, no to przy szesnaście na dziesięć box jest bardziej ostry. Ale tutaj jak na, na, na przykład nam C T piknął i załóżmy, że tam załatwiliśmy jednego C T K, jest krew na ścianie, no bo nie ma komendy R podłoga clear decals, czy tam R podłoga world clear, clear, clear decals, Boże święty. Cztery, jakieś trzy, cztery, czy tam cztery propozycje tej komendy działają, znaczy dostałem, z czego jedna z tych propozycji będzie wkrótce tam działała. Bo tam dodano do, do kodu tam pod te S V cheats, pod tą komendę i tak dalej. No i jest ta krew na ścianie, drugi gościu z gali nam pikuje, no bo gra się przeważnie gala i B-side. Na przykład zabiliśmy typa z gali, no i B-side po jakimś czasie nam pikuje. I tutaj jest krew i gościu nam pikuje, to na cztery na trzy, jak tutaj są te tekstury zamazane, nie będziemy dokładnie wiedzieli, czy to jest yy, krew, czy to jest gość, i czy, czy cokolwiek innego. Na szesnaście na trzy przynajmniej ja w praktyce nie widziałem żadnej, yy, moi drodzy, nie miałem problemów z dostrzeżeniem przeciwnika na szesnaście na dziesięć. szesnaście na dziewięć wydaje mi się, że będzie tak samo albo nawet i lepiej. Przy cztery na trzy miałem takie problemy, że strzelałem w trupa, bo wydawało mi się, że to jest gość, a strzelam po prostu w typa, który już dawno, dawno nie żyje, nie? Albo strzelam w plamę krwi, albo strzelam w dziury po, po kulach, które tam przeciwnik mój, a czy który mój teammate, czy tam przeciwnik, wiecie, zostawił na, na ścianie. Także no, to jest takie porównanie mniej więcej cztery na trzy i szesnaście na dziesięć na, na screenach.
Tutaj na tych, na takich rozdziałkach. No i tutaj, moi drodzy, jesteśmy już na, na mapce w grze. To są moje ustawienia, czy tak jak pokazywałem właśnie na, na screenie, to są ustawienia, no ja, ogólna jakość cieni. Jeśli chcecie <clears throat> mieć taką przewagę na niektórych fragmentach mapy, to ogromną przewagę musicie mieć, yy, wydaje mi się, że minimum średnie, ale ja mam tutaj na wysokie, żeby te cienie były bardziej widoczne, żebym widział je z daleka yy, i tak dalej, i tak dalej. To możecie ustawić sobie razy cztery, ja używam razy dwa, bo mi po prostu to wystarczy. Tutaj musicie też mieć razy cztery, żeby na cztery na trzy jakoś to wszystko wyglądało, ale i tak jak tutaj szczegóły, wydaje mi się, że on wpisał w komentarzach o szczegółach modeli e, slash tekstur, żeby ustawić tutaj na średniej i tutaj razy cztery, żeby na cztery na trzy wyglądało to, moi drodzy, o wiele, wiele, wiele lepiej. Ale to, co jak co w C S G O, pamiętam, że nie zabierało za dużo F P S-ów. Na przykład jeśli mieliście trzysta w C S G O i ustawiliście to na przykład z dwuliniowych czy trzyliniowych na cztery, na razy cztery, czy tam razy nawet szesnaście, no to była różnica tam chyba może plus minus dziesięć piętnaście F P S-ów. No przy trzystu no to jest niewiele, no jest, to jest prawie że niezauważalne, ale przy y, komputerach, przy, Jezu, jak to się nazywa? Przy słabych konfiguracjach, o, bo szukałem słowa, przy słabych konfiguracjach e, ustawienie tej e, wartości z niskich na średnie potrafi jakieś F P S-y zabrać, a wiadomo, że w C S dwa, e, C S dwa bardziej obciąża nie tylko sam procesor jak C S G O, ale też i grafikę. Więc tutaj tych F P S-ów y, większość ludzi ma mniej niż w C S G O. A wiadomo, że na tych demkach widzów ludzie pisali mi w mailach, że mieliście po tych F P S-ów na przykład sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, a tutaj już sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, no to taka strata, jak na bazując na C S G O te piętnaście F P S-ów, to jest dużo. No bo grać w sześćdziesięciu F P S-ach, a odjąć powiedzmy od tego piętnaście, no to sześćdziesiąt a czterdzieści pięć, no to jest kolosalna różnica. Ale trzysta a trzysta piętnaście czy trzysta a dwieście osiemdziesiąt pięć, no to już takiej różnicy nie odczujecie. Więc to jest drugi to powód, dla którego cztery na trzy na tą chwilę nie warto, yy, nie warto grać. Ze względu właśnie na, na te spadki F P S-ów przy słabszych konfiguracjach. Ostatnia rzecz jest to właśnie ta sprawa z komentarzy pod filmem. cztery na trzy, mniejsza rozdzielczość, powinno być więcej F P S-ów, prawda? Jak zmieniacie na cztery na trzy, część też yy, nie może ustawić swojego, swojej częstotliwości odświeżania monitora. Dlaczego? W tam, do tam, możecie zerknąć do tamtego filmu, już nie będę do niego wracał. Jest komentarz osoby, która używa jakiś program zewnętrzny, gdzie może sobie ustawiać customowe rozdzielczości wraz z odświeżaniem. Jeśli usuniecie część rozdzielczości, która, na której na przykład na tej macie, no nie wiem, maksymalnie dwieście czterdzieści albo macie tylko pięćdziesiąt dziewięć, no bo sześćdziesiąt to nie daje, no to możecie sobie daną rozdzielczość us-, usunąć albo po prostu zapisać, tak jakby nadpisać odświeżanie ekranu no to wtedy to samo odświeżanie powinniście mieć w grze. Ale bazując tutaj na cztery na trzy, no i większość gra, grała akurat na tej rozdzielczości, część grała na osiemset na sześćset i spróbuję wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Mam nadzieję, że O B S mi nie wybuchnie, bo przy poprzednim nagrywaniu, jak odpaliłem e, tą rozdzielczość, O B S mi się zatrzymał. Stwierdził, pierdzielę, forever, nie będę w takiej rozdzielczości nagrywał. Także lecimy. Ojojoj, ojojoj, ojojoj. <laughs> Moi drodzy. O kurde. P O V. Wygląda super, nie? Weźmy tylko cię, bo, bo cię trochę przestawmy. O, bardzo pięknie. Mamy, mamy super ślicznego modela. No tutaj widać elegancko, nie? Wszystko ładnie tutaj ostro i tak dalej, listki itp. Ale oczywiście tego, tej komendy to jest, w razie czego jest napisane F O V podłoga C S podłoga debug, debug. Na zero to jest tak normalnie. No z daleka, jeśli ktoś ma słaby wzrok, jak na przykład ja, no to tej barierki od tej, no można, można rozróżnić, nie? Ale jak na przykład piknie się tutaj, no to to nie będzie pierwsze miejsce, w które akurat <laughs> spojrzycie, no. Ludzie kochani, słuchajcie, na tej, na tej rozdzielczości osiemset na sześćset yy, ludzie od, od Pago, między innymi właśnie Kame, yy, próbował, żebym przetestował. Cholera, no, nie da się autentycznie grać, a na tej rozdzielczości część ludzi gra, no bo tak jak mówię, słabe konfiguracje, nie? Ale na tej już, yy, dziewięćset, to jest chyba dziewięćset sześćdziesiąt, bo nie widzę. Ale na tej już coś widać, ale i tak powiem, powiem wam, że jak tutaj gościu nas piknie z tej strony, o kurde, bym spadł za mapę. No to on będzie miał większą, no przewagę zdecydowanie, bo to jest jasne tło, cetek jest ciemny, więc ciemne na jasnym idealnie widać, natomiast jego ryj pokrywa się tutaj z czubkiem od tej bramy. Więc pikując tak, mogłyby być szanse na to pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że, że akurat spojrzę się tutaj. Zobaczcie, nawet jest tak mało wyraźne to, że i tak tą głowę ledwo, ledwo trafiłem. I to są akurat te opcje, które tutaj pan z komentarzy próbował e, zasugerować, żeby te ustawienia ustawić minimum średnie, anizotropowe razy cztery, filtrowanie tekstur, żeby było widocznie. A nie wiem, czy u was było widocznie, bo szczerze mówiąc, ja tutaj widzę, no ja i tak będę jeszcze próbował w materiale wam to wyostrzyć, ale spróbuję jakiś fragment i na, będzie na, napisane, na przykład, że tutaj jest włączone wyostrzenie w, w Sony Vegasie, a tutaj na przykład będzie surowy materiał. I zobaczymy, czy będziecie widzieli różnicę, czy widać go z waszej perspektywy, czy nie widać. Oczywiście plus jeszcze tam kompresja YouTube'a i tak dalej, więc to mo może być w ogóle niewidoczne. Będziecie myśleli, że dziewięćset na, na, raczej na dziewięćset sześćdziesiąt, cztery na trzy. Kurde, co ten, co ten dziad pierdzieli? Przecież tutaj gówno w ogóle widać. No, okaże się, no, że jednak Faktycznie na szesnaście na dziesięć po prostu większość się, moi drodzy, przerzuci. A dlaczego akurat większość prosów gra na cztery na trzy? Po pierwsze kwestia przyzwyczajenia, po drugie mogą mieć akurat tutaj więcej tych opcji ustawione na wysokie, na przykład tutaj wysokie szczegóły modeli, filtrowanie i tak dalej, typ antyaliasing, żeby wygład-, żeby ten kształt był bardziej wygładzony, żeby te głowy były lepiej widoczne na daleki dystans. No ale te opcje z niskich na wysokie, czy tam na, z razy dwa na razy szesnaście, czy tam y, to filtrowanie chyba tutaj można ustawić na razy osiem, no dokładnie, no to kosztuje F P S-y. Oni mogą sobie na takie rzeczy pozwolić, ja też sobie mogę na takie rzeczy pozwolić, bo komputer jest dosyć y, mocny, ale część y, graczy, między innymi ty, ty, koleżanka, twój tata czy coś, którzy no nie macie komputera jakiegoś z NASA za, nie wiem, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia tysięcy, yy, macie C S A, który ledwo wam ciśnie w stu F P S-ach, no to jak sobie weź-, weźmiecie wszystkie na wysokie, na cztery na trzy, na takie proporcje ekranu, na takiej w miarę zjadliwej yy, rozdzielczości, bo w C S G O było tak, że jak tutaj ustawiliście sobie dziew-, na dziewięćset sześćdziesiąt, a tysiąc osiemdziesiąt, no to różnica w, w F P S-ach również była, mimo że to jest cztery na trzy. No to przy tych ustawieniach wyż-, wysokich F P S-y zrobią, a przy niskich F P S-ach nie da się grać. Co z tego, że będziecie wie-, e, widzieć lepiej, więcej, wyraźniej, jak po prostu, e, komputer nie, nie da rady tego udźwignąć i będą spadki F P S-ów i tak dalej. Dlatego też, e, szesnaście na trzy, e, jest lepszym wyborem według mnie, bo tak jak mówię, no, pisali ludzie, gra chodzi płynniej niż cztery na trzy, a im bardziej płyn-, e, płynna gra, znaczy im płynniejsza gra, tym lepiej. Tym lepiej jest w praktyce, lepiej wam się gra, lepiej widzicie, znaczy więcej widzicie, lepiej widzicie, szybko, e, wszystko, e, wszystko szybciej dostrzegacie, czas reakcji jest wtedy lepszy. Nie strzelacie w trupa, którego załatwiliście dwadzieścia sekund, e, temu, bo pikował wam z dżungli, potem drugi raz cofacie się na rampę do popakę, pikujecie w dżunglę i walicie w ten sam mod-, model, który jeszcze nie żyje, a gościu tak naprawdę pikuje wam z C T. Także moi drodzy, to są akurat, nie wiem ile, ile tam powodów, trzy, cztery, pięć, coś takiego, dlaczego nie grać na cztery na trzy, tylko na przykład szesnaście na dziesięć. Jeśli gracie na szesnaście na dziewięć, jest wam lepiej? Bardzo proszę, nie jestem tutaj akurat, e, żadnym sędzią, żeby sądzić, że cztery na trzy tam do, na, na Syberię. szesnaście na dziesięć, bardzo dobrze, szesnaście na dziewięć, jeszcze lepiej. Nie, jeśli wam jest wygodnie, jeś-, jeśli jest wam lepiej na cztery na trzy, też spoko, kurde, czemu nie? Ale już nie będę tutaj, e, więcej przedłużał, bo już więcej <laughs> do powiedzenia nie mam. Wszystko wam pokazałem i o wszystkim wam powiedziałem, co chciałem, także z mojej strony to tyle. Jeśli wam materiał się spodobał, to łapeczka, subik, komentarz i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. Trzymajcie się i jak wam się przy-, podoba takie właśnie jakieś przygotowanie, e, takie lepsze przygotowanie do filmu, to też, e, dajcie znać, zostawcie, e, właśnie tą łapę. Jeśli czasami się jąknę, to dlatego, że akurat mam problemy i jąkać się czasami będę i będzie te y, y, y.
No bo tego już się naprawić, moi drodzy, <laughs> nie da. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się, elo. A, powinno być tak, pozostańcie jak zwykle forever young. Ua!